Pace e gioia a tutti, fratelli e sorelle.
Pokój i radość wam wszystkim, siostry i bracia.
Oggi il salmista ci fa una esortazione molto bella.
Dzisiaj psalmista upomina nas w przepiękny sposób.
Loda il tuo Dio, o Sion.
Chwal swojego Pana, o Syjonie.
Sion è un altro nome per la città di Gerusalemme.
Syjon to druga nazwa świętego miasta Jeruzalem.
Per gli ebrei nella Bibbia Gerusalemme non è una città qualsiasi,
Dla Żydów miasto Jeruzalem to nie jest zwykłe miasto.
è la città santa,
To miasto święte.
è il Monte Santo.
To święta góra.
Perché?
Dlaczego?
Perché lì c'è il Tempio.
Dlatego, że tam jest świątynia.
E per gli ebrei il Tempio era il luogo dove Dio abitava.
I dla każdego Żyda świątynia to było miejsce, gdzie mieszkał Bóg.
C'è la sua presenza nel Santo dei Santi,
Tam była Jego obecność w świętego świętych.
la parte più interiore del Tempio.
To była część najbardziej wewnętrzna każdej świątyni.
Tante volte gli ebrei pregavano guardando verso il Tempio, ovunque si trovavano.
Bardzo często Żydzi modlili się patrząc właśnie w stronę świątyni.
Questa è Sion.
To jest Syjon.
Con il battesimo tutti noi siamo Sion.
Przez sakrament Chrztu Świętego każdy z nas stał się takim Syjonem.
Questa esortazione è rivolta a noi, fratelli e sorelle.
Dlatego to upomnienie dotyczy także każdego z nas, siostry i bracia.
Tu sei Sion, perché in te abita la Trinità.
Jesteś Syjonem, dlatego że w tobie mieszka Trójca Święta.
Tu sei il vero Tempio di Dio.
Jesteś prawdziwą świątynią Boga.
Tante volte noi pensiamo a Dio se come fuori di noi.
Bardzo często myślimy o Panu Bogu tak, jakby był poza nami.
Quando Gesù nel Padre nostro ci ha detto di dire Padre nostro che sei nei cieli,
Kiedy Pan Jezus uczył nas tej szczególnej modlitwy, mówiąc: Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
il cielo non è quello.
niebo to nie jest tam na górze.
Il cielo sei tu,
Niebem jesteś ty,
la tua anima.
twoja dusza.
Dio abita lì.
Bóg tam mieszka naprawdę.
San Paolo diceva tanto, voi siete il Tempio dello Spirito Santo.
Święty Paweł mówił do nas wyraźnie: jesteście świątynią Ducha Świętego.
Ovunque tu sei, Dio c'è.
Gdziekolwiek jesteś, tam Pan Bóg jest z tobą.
Perché ovunque tu sei, tu porti la presenza di Dio.
Dlatego, że gdziekolwiek jesteś, niesiesz ze sobą właśnie tę Bożą obecność.
L'immagine più bella del cristiano è una donna incinta.
Najpiękniejszym wyobrażeniem każdego chrześcijanina jest wyobrażenie kobiety w stanie błogosławionym, kobiety brzemiennej.
Voi donne siete belli e unici,
Wy, kobiety, jesteście naprawdę piękne i jedyne w swoim rodzaju,
perché voi avete questo dono che portate una nuova vita in voi,
dlatego że macie ten dar, aby nosić nowe życie w sobie,
che noi uomini non sappiamo che cosa significa.
czego my, mężczyźni, nawet nie pojmujemy, nie zdajemy sobie z tego sprawy.
Siete l'immagine più bella di essere cristiani,
Jesteście najpiękniejszym wyobrażeniem, które przedstawia każdego chrześcijanina.
perché il cristiano è colui che porta la presenza di Dio in se stesso.
Dlatego, że chrześcijanin to ten, który nosi w sobie obecność Pana Boga.
Una donna incinta sta attenta a se stessa, alla sua salute.
Kobieta w stanie błogosławionym jest bardzo ostrożna na siebie samą i uważa na swoje zdrowie.
In tutto quello che fa, pensa al bambino che porta nel suo grembo.
Dlatego wszystko to, co robi, robi myśląc przede wszystkim o swoim dziecku, które nosi w swoim łonie.
È così che deve essere il cristiano.
I taki musi być każdy chrześcijanin.
In tutto quello che facciamo siamo attenti di proteggere questa presenza di Dio in noi.
Wszystko, cokolwiek robimy, róbmy uważnie, wiedząc o tym, że nosimy w sobie obecność Pana Boga.
E qualche volta la mamma parla un po' con il bambino che è in sé.
Bardzo często zdarza się tak, że mamusia mówi do swojego dziecka, które nosi w sobie.
Qualche volta mette la mano sul grembo per sentirlo, per ascoltarlo, vedere cosa sta facendo.
Czasami kładzie rękę na brzuchu, żeby poczuć, co robi, jak się porusza.
Entra in contatto con il bambino che porta nel grembo.
Stara się być w kontakcie właśnie z tym dzieciątkiem, które nosi w swoim łonie.
E oggi il salmista ci invita ad entrare in contatto con Dio che è in noi con la preghiera di lode.
I dlatego dzisiaj, w dzisiejszym psalmie, psalmista zaprasza nas do tego, aby przez modlitwę wejść właśnie w taki kontakt z Bogiem.
Loda al tuo Dio, Sion.
Chwal Twojego Pana, o Syjonie.
La preghiera di lode è la preghiera più cristiana,
Modlitwa uwielbienia jest najbardziej właściwą modlitwą dla każdego wierzącego.
è la preghiera più biblica che troviamo.
To jest najbardziej biblijna modlitwa, jaką możemy znaleźć.
Lodare Dio significa che noi riconosciamo la sua presenza
Chwalić Boga to znaczy znać Jego obecność w nas samych.
in tutto quello che ci succede nella vita.
I to rozpoznawać Go także w tym wszystkim, co dzieje się w naszym życiu.
Significa attribuire tutto a Lui, il bene che facciamo viene da Lui.
To oznacza także, że rozpoznajemy we wszystkim tym, co nas spotyka, w każdym dobru i w każdej rzeczy złej, Jego obecność.
Loda Dio chi vive la prima beatitudine.
Chwal swojego Boga, a będziesz doświadczał łaski błogosławieństwa.
Beati i poveri di spirito.
Tak właśnie chwalą Boga ubodzy duchem.
Chi interiormente è povero sente il bisogno di Dio nella sua vita.
Kto jest ubogi właśnie wewnętrznie, ubogi duchem, czuje tę potrzebę uwielbienia Pana Boga w Duchu Świętym.
Allora sa che quello che fa e che è non è il frutto delle sue forze, ma frutto della grazia di Dio.
Dzięki temu zdaje sobie też doskonale sprawę z tego, że to wszystko, co robi, całe jego uwielbienie nie jest owocem jego wysiłku, jego trudu, ale to jest łaską Bożą.
Maria era così.
Maryja taka jest właśnie.
La sua preghiera era la preghiera di lode.
Jej modlitwa była właśnie modlitwą uwielbienia.
Ricordate quando è andato a visitare Elisabetta?
Pamiętacie, jak poszła do Elżbiety?
Quale preghiera ha pregato lì?
Jaką modlitwę wtedy tam odmówiła? Jak się modliła?
Il Magnificat.
Modliła się Magnificat.
Ha lodato Dio.
Chwaliła Boga.
E non l'ha lodato in una chiesa o nel tempio,
Nie chwaliła Kościoła, nie chwaliła Pana Boga w Kościele,
ma nella vita quotidiana,
ale chwaliła Boga w codziennym swoim życiu.
nel vissuto concreto di ogni giorno.
W tym, co przeżywała konkretnie każdego dnia.
Era una fatica andare in una regione montuosa, dice Luca.
To był wielki wysiłek, aby iść tam gdzieś wysoko w góry, jak opowiada nam ewangelista Łukasz.
Nella fatica di ogni giorno apriamo il nostro cuore a questa preghiera di lode.
W trudzie każdego dnia właśnie otwierajmy nasze serce na to Boże uwielbienie, na uwielbianie Pana Boga.
Questa preghiera di lode guarisce il nostro cuore.
Ta modlitwa uwielbienia uzdrawia też nasze serce.
In modo particolare quando lodiamo Dio nei momenti della sofferenza,
W sposób szczególny, kiedy uwielbiamy Pana Boga w chwili cierpienia, w momencie cierpienia,
nei momenti difficili,
w chwilach trudnych, w chorobie, w cierpieniu,
nella malattia, nelle grandi sfide che la vita ci offre.
kiedy doświadczamy poważnych wyzwań naszego życia.
Chi loda Dio nella sofferenza
Chwal swojego Boga w cierpieniu.
non è distrutto dalla sofferenza,
Nie bądź zniszczonym przez cierpienie, którego doświadczasz.
perché trova il Signore anche lì.
Spróbuj odnaleźć Pana w tym wszystkim, w tym swoim cierpieniu.
La preghiera di lode purifica il nostro cuore.
Modlitwa uwielbienia oczyszcza nasze serca.
E chi ha un cuore puro vedrà Dio, dice la Beatitudine di Gesù.
Kto ma serce czyste, zobaczy właśnie Pana Boga dzięki temu.
Chi loda Dio vede meglio.
Kto uwielbia Boga, widzi dużo lepiej.
Può vedere Dio anche nella sofferenza.
Może zobaczyć wtedy Pana Boga nawet w cierpieniu.
E può vedere Dio agire nella sofferenza.
I może zobaczyć Pana Boga, który działa poprzez cierpienie.
Perché Gesù tante volte, se non ferma il male, trae il bene dal male.
Dlatego, że Pan Bóg bardzo często z konkretnego zła potrafi wyprowadzić o wiele więcej dobra, niż sobie jesteśmy w stanie wyobrazić.
Questo Gesù crocifisso.
To jest właśnie Pan Jezus ukrzyżowany.
Dal male della morte trae la nostra salvezza.
Ze zła na krzyżu wyciąga dobro naszego zbawienia.
Lodiamo il Signore anche nella sofferenza.
Chwalmy, uwielbiajmy Pana nawet w naszym cierpieniu.
E quando lodiamo il Signore nella sofferenza, il nostro cuore apre, così noi possiamo ricevere quello che Gesù vuole darci.
Jeśli otwieramy nasze serca na uwielbienie Pana Boga w cierpieniu, to otwieramy się jeszcze bardziej na tę łaskę, którą Pan Bóg chce nam dać.
Se nella preghiera noi chiediamo sempre grazie,
Jeśli my przez modlitwę, w modlitwie tylko i wyłącznie o coś prosimy,
senza mai lodare Dio,
bez uwielbienia Pana Boga,
preghiamo così,
modlimy się zazwyczaj w ten sposób.
con le mani chiuse.
Z ręką właśnie tak zaciśniętą.
Se tu hai le mani chiuse
Jeśli masz rękę zaciśniętą, dłoń zaciśniętą i nie potrafisz jej otworzyć,
e io ti do qualcosa, tu non la ricevi,
nic nie otrzymasz.
cade.
Wszystko upadnie.
Non perché io non te la do,
Nie dlatego, że Pan Bóg nie chce ci dać, czy ja nie chcę ci czegoś dać, ale twoje ręce są zamknięte, twoje dłonie są zaciśnięte.
ma le tue mani sono chiuse. Noi possiamo pregare con un cuore chiuso,
My możemy modlić się właśnie w ten sposób, z sercem zamkniętym,
autocentrati sulla nostra sofferenza, sui problemi.
skoncentrowani tylko i wyłącznie na naszym cierpieniu.
Chi loda Dio prega con una mano aperta.
Jeśli ktoś uwielbia Pana Boga, modli się właśnie z dłonią otwartą.
Infatti tante volte nella Bibbia, nei Salmi, le mani aperte sono un segno della preghiera di lode.
Dlatego bardzo często w psalmach Otwarte dłonie są znakiem modlitwy uwielbienia właśnie.
Come prega il sacerdote, per esempio, nella preghiera prima della consacrazione, la chiamiamo il prefazio, una preghiera di lode, prega così.
To tak jak kapłan, kiedy modli się właśnie słowami prefacji przed konsekracją, czyli przed przeistoczeniem, przed ustanowieniem Przenajświętszych postaci.
Chi prega con le mani aperte può ricevere quello che il Signore vuole dare.
Modli się właśnie z rękami, z dłońmi otwartymi, aby otrzymać to, o co prosi, o co się modli.
Io vi invito di crescere in questa preghiera di lode.
Zapraszam was do tego, aby wzrastać właśnie, aby doświadczać tej modlitwy uwielbienia.
Il vostro saluto sia lodato Gesù Cristo.
Wasze pozdrowienie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Fate che non sia un'abitudine,
Nie pozwólcie, żeby stało się tylko i wyłącznie przyzwyczajeniem.
non semplice un saluto,
Nie może to być tylko i wyłącznie pozdrowienie samo w sobie,
ma una lode dal cuore.
ale ma to być uwielbienie, które płynie z serca.
Trovate il tempo durante il giorno
Spróbujcie znaleźć czas w czasie każdego dnia.
e lodate e ringraziate il Gesù.
Chwalcie i dziękujcie Panu Jezusowi.
Vi lascio con un consiglio di uno dei santi nostri cappuccini,
Pozostawię was z taką małą wskazówką jednego z naszych świętych ojców kapucynów.
del beato Solanus Casey, un santo americano.
Błogosławiony Solano ze Stanów Zjednoczonych
Aveva un gran dono di guarigione.
otrzymał wielką łaskę uzdrowienia.
Con la sua preghiera ha guarito tanti ammalati.
Dzięki swoim modlitwom uzdrowił bardzo wielu chorych.
E quando gli ammalati andavano da lui, lui li consigliava sempre.
I kiedy chorzy przychodzili do niego, on im dawał taką wskazówkę.
Lo dirò in inglese come lo dice lui e poi lo traduco.
Powiem wam to najpierw po angielsku, a potem wam to przetłumaczę.
Thank God ahead of time. Ringraziate il Signore in anticipo.
Chwalcie Pana, uwielbiajcie Go, dziękujcie Mu przed wszystkim, zanim to się stanie.
Non ringraziate il Signore dopo che avete ricevuto una grazia.
Nie dziękujcie Mu wtedy, kiedy już otrzymaliście łaskę, kiedy coś otrzymaliście, ale dziękujcie Mu dużo wcześniej.
Ringraziate il Signore in anticipo.
Dziękujcie Panu dużo wcześniej.
Questa è una vera fede, una vera relazione con Dio.
To jest prawdziwa wiara, to jest prawdziwa ufność Panu Bogu.
E questo invito per te, Sion.
I do tego was zapraszam, każdego z was, siostro i bracie, do tego zapraszam ciebie, Syjonie.
Oggi loda il tuo Dio, Sion.
Chwal twojego Pana dzisiaj, Syjonie.
Sia lodato Gesù Cristo.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.